No i witam wszystkich na nowym filmie. Nowy dzień, nowe oczekiwania. Wczoraj tu byłem. Znalazłem krzyżyk, pierścionek i przypinkę. No i do tego krzyża, co wczoraj znalazłem, no brakuje części. No idę w te miejsce, może akurat je znajdę. Z kolegą dzisiaj jestem, wczoraj byłem sam. Także zobaczymy, jak to będzie. Gieni, przywitaj się. Siema. No i jedziemy, zobaczymy, co to będzie. Do pierwszego dołka. No i mam pierwszy dołek. Dość głęboko. Między korzeniami. Tu już wyciągłem coś takiego. I coś takiego. No i co? I jeszcze sygnał jest. Także zobaczymy. Może coś jeszcze wyskoczy ciekawszego. Że co, jak coś wyjdzie fajnego, to się włączę. Mamy następny dołek. Penziko. 1976. Lecimy dalej. Do następnego dołka. No i mamy następny dołek. Jest to kawałek od orzełka. Lecimy dalej. Do następnego dołka. Chwila przerwy. No i żeśmy ruszyli. Kolega tam ma jakiś sygnał. A ja tu wykopałem na wierzch. I będzie to guziczek. Zaraz go przeczyszczę i się włączę. No i delikatnie go przeczyściłem. Tak wygląda. Lecimy dalej. Kolega tam miał kawałek blaszki.
Do następnego dołka. No i mamy następny sygnał. Następny dołek i jest to guziczek. I co, lecimy dalej. No i mamy następny dołek. Jest to monetka. Piąteczka. Lecimy dalej. No i mamy następny dołek. No, boję się, że to będzie monetka. Co to będzie? 20 groszy. Tylko nie płacz, proszę. No szkoda. Myślałem, że sreberko. A to tylko 20 groszy. Ale zawsze coś. Lecimy dalej. No i mamy następny dołek. Mamy to na wierzchu. 1925. Jedyneczka. Lecimy dalej. Wczoraj tutaj znalazłem tam gdzieś ten mały pierścionek ze swastyką HJ, Hitlerjugend. No i dzisiaj kręcę się tu trochę, może coś wyskoczy jeszcze. No, na razie tak jak widzicie.
Dobra, lecę dalej. Do następnego dołka. No i jestem tutaj koło takiej ruiny, w której mało chodziłem, bo bardzo dużo śmieci jest. Tam jak widzicie, wykopałem tutaj właśnie śmieci. Dużo takich blaszek też jest. No i tu mam jakiś dołek. Tu mi jakaś krągłość wyskoczyła. No i zobaczymy, co to będzie. Ale strzał. Jest! Pierwsze w życiu. 50 groszy. Międzywojne. 1923. No u mnie tu na terenach to jest szok, żeby to znaleźć. Ale strzał. No kolega nie uwierzy chyba. No trzeba się tu pokręcić. Ale się cieszę. Pięknie wygląda. Pięknie. No jest, no. Brak mi słów. Jest. Kręcę się tu dalej. Pięknie. Wczoraj tyle fantów wyszło. Dzisiaj to. No jestem przeszczęśliwy. Dobra, lecę dalej. Do następnego dołka. No i tutaj wykopałem te sreberko. No i kręcę się tu, macham, macham, macham. I tu mamy coś następnego. Ale tym razem to jest 10 feningów. Nic, lecimy dalej. Do następnego dołka. No i mamy następny dołek. Cały czas w tym samym miejscu. I następna monetka. Co to będzie? Jeden fening 1828. No cieszy, no pięknie. O, jeszcze spadła. Dobra. Lecimy dalej. Szkoda czasu. Do następnego dołka. No i tak się tu kręcę. Mamy następny sygnał. Jest to guziczek.
Coś tam przebija. Spróbuję go przeczyścić i się włączę za chwilę. O, już spadł. Delikatnie go przeczyściłem, ale już nic z niego nie będzie. Spróbuję go jeszcze w domu, no ale już przetarty jest. Lecimy dalej. Do następnego dołka. No i już właśnie wracamy pomału do auta. A tu jeszcze sygnał. Coś dużego. Ciekawe, co to będzie. Blaszka jakaś tylko. A już myślałem, że chociaż coś tam na niej jest. Przeczyszczę i się włączę. Jednak chyba tylko sama blaszka. Może kiedyś coś tam miała, ale coś od czegoś, nie wiem. Dobra, lecimy. Zaraz małe podsumowanie i kończymy. No i tutaj podsumowanie. Tutaj są moje. Tutaj kolegi. Zaczniemy od kolegi. Widelec. Trochę monetek. Tu guzika też jakiegoś znalazł. Klamerka. No i te serduszko bardzo ładne. No i teraz moje. Tutaj jakąś blachę. Korek. Niektórych rzeczy nie nagrywałem, jak zwykle. Monetek trochę. Guziczki. No i fan dnia dzisiejszego. 50 groszy. 1923. No. Ani z moich kolegów nie słyszałem, żeby ktoś znajdował tutaj na naszym terenie takie monety, także to jest szczęście tak, że... Nie? Nie? Także kończymy. Jak się podobało, to zostawić pierdołki. I dziękuję za oglądanie.